Witam wszystkich, zapraszam na oglądanie Prince of Persia The Lost Crown. Teraz tak, tutaj mamy ciężką lokację. Musimy bardzo uważać na tych przeciwników. Dodatkowo tam była znajdźka, która umożliwia nam noszenie większej ilości amuletów. Tutaj była właśnie ta znajdźka. Już ja zebrałem wcześniej. Tu otworzyłem też drzwi. Okej. Teraz zobaczmy. Niżej musimy. Tak. Okej, ten przeciwnik nie jest łatwy, ale za niego byśmy otrzymali pewnie sporo. Udało się, ale fajnie. No i dobra. Okej, lecimy. Teraz będziemy mogli się obkupić nareszcie. Raz, że sobie odnowimy energię. Yy, możemy nosić jeszcze jeden amulet, okej. Kiedy znajdziesz się w pobliżu skrzyni ze skarbami lub ukrytego przedmiotu, usłyszysz specjalny dźwięk. No i fajnie.
Hey there, Sargon of the Immortals.
O, Fariba.
<laughs>
Fariba, were you here?
The world does not revolve around you.
That's my Maman Bozorg. I just know you'll want to visit her shop from time to time.
Tak, właśnie chcemy. Ale coś jeszcze.
Hi, Sargon.
Kup podpowiedź. Na razie nie.
Welcome.
To za pięćset, ale... A, przedmiot niedostępny. Aha, no właśnie, skuteczność mikstur. Plus jeden. Tak. Okej, na co teraz będziemy zbierać? Tu pięćsetka. Na stałe zwiększa limit noszonych amuletów. O, jeszcze jeden. Sporo tych amuletów będzie można nosić. Dawna waluta. Ciekawe po co to? To jakiś może być przedmiot. Mm, do zadania. Zobaczymy.
Hi, Sargon.
W każdym razie stać nas jeszcze na podpowiedź.
The Upper Citadel. Do you know how to get there?
Of course I do. I can go anywhere, but for you, <laughs> it might not. Anyway, I see you now have a book to the west. You could reconstruct the statue of... That's the easiest way.
The broken statue.
No to tyle to ja wiedziałem bez podpowiedzi. O! A co to jest? O, to jest coś nowego.
Here's a mortal. One who searches for something out of reach. Who do you serve?
Kowalka!
You know about me.
I turn my eye.
I'm Sargon.
Czyli będziemy mogli ulepszać broń, rozumiem?
Immortals, you say? No, immortal. Kahiva. God.
Have you forged weapons for mortals?
I've served mortals from time to time. King, few other mortals are worthy.
I had no idea that in Mount Qaf, gods and go-
It was so. The curse altered everything, but I remain. My forge protected me from the winds of time.
Would you forge for a mortal?
No właśnie.
For a few time crystals. We understand this.
Okej. Czyli będzie nam wykuwać.
Welcome. Do you wish something forged?
Uwolnij pradawną moc. O co chodzi?
I doubt a mortal has seen
I have not. But my blade...
over flame and heat. This forge channels my ath. Believe me, mortal, when I say the my forge senses the glow of Athra within every will.
O, nowa misja.
During the shattering, things were lost, while others...
Przyjmijmy.
We shall see if such power one. If you are worthy, then perhaps you...
Musimy odnaleźć jakąś moc, tak? Tutaj. Okej. A, tu inne są pozaznaczane. No dobra.
Welcome. Do you wish some...
Nieznacznie zwiększa obrażenia zadawane strzałami. Przydałoby się. Nieznacznie zmniejsza siłę ataków wręcz wroga. O! Zbieraj kryształy czasu z większej odległości. Nie, tam. Ulepszenie broni. Tabliczkę i kryształy potrzebujemy. No fajnie. Aha, czyli tam się nie dostanę. Potrzebna mi jakaś moc. No dobra. Potrzebujemy jak najwięcej kryształów. Jest dźwięk. No tak, ale ja z tym nie mogę nic robić na razie. To będzie dopiero za jakiś czas, jak będę miał moc jakąś specjalną. No i o to chodziło. Okej, teraz tego przeciwnika musimy. Okej. Tam nas prowadzi droga, ale ja chcę jeszcze sprawdzić prawą stronę. Może jakieś kryształy znajdziemy. No właśnie. O, znowu ona.
Hi, Sargon.
Mapę. Nie stać nas, no dobra.
W sumie czy wydawanie na mapę ma sens, skoro i tak możemy odblokować samemu. Tak właśnie sobie pomyślałem. O, kolejne miejsce odpoczynku. Ścigaj Anahitę. Wysoko w górze Jahandar ma swą wieczną siedzibę. Ma ciało lwa, twarz człowieka i ogon skorpiona. Od zawsze pożera ludzi. Ci, którzy weszli do lasu hyrkańskiego i przecięli jej drogę, zniknęli na zawsze. Aby zaspokoić swój apetyt, Jahandar przeszła kiedyś przez bramę cytadeli i przez trzy dni stała w niej grozę. Siała w niej grozę. Do walki z nią rzucono pięciuset wojowników. Żaden nie przeżył. Dariusz był wtedy jeszcze młodym królem, uzbrojonym w królewski miecz, który wykuła dla niego Kehewa. Ruszyła zmierzyć się z Jahandar. Sto razy uchylił się przed jej jadowitym żądłem i sto razy zatrzymywał jej szarżę. Dariusz, Dariusz wezwał Atar, święty ogień. Jahandar nigdy nie spotkała śmiertelnika, który tak zacięcie się opierał. Została pokonana. Dariusz darował jej życie, ale zamk- zamknął ją w górnej cytadeli. Tak narodziła się legenda Dariusza, króla królów, którego odwaga i mądrość sprawiły, że Persja rozbłysła na całym, na całym znanym, znany świat. Rozbłysnęła na cały znany świat. Okej, te czytanki są zdecydowanie za długie, więc może sobie to darujemy. Interakcja, dobra. O, jakaś cutscenka. Czyżby kolejny boss? No, no to wygląda.
Heard that one before.
Okej, ten boss to już naprawdę świetne wyzwanie. Nie jest mocno trudne, aczkolwiek musimy uważać.
Wyuczyć się timingu też, po to, żeby przejmować takie właśnie ciosy. I teraz tak, teraz lecimy szybciutko do momentu, aż wstanie i kończymy ciosem jeszcze. I ładujemy. O nie, ale oberwałem. Okej. Dalej będziemy ładować. Ile wlezie. Okej. No i dobra, i teraz jazda. Druga rundka. Okej. To musimy koniecznie zniszczyć, ponieważ będzie nam to bardzo przeszkadzało. Okej. Pięknie. I znowu jedziemy, jedziemy. Ładujemy pasek. Wstaję. To... Nie wiem, dlaczego mi to nie wyszło od razu. Dobra. Aha. Ale za to oberwałem od tego. Wracałem do bossa.
Pięknie. Jest. Wow, co za walka. Świetna, naprawdę. Nawet osiągnięcie wpadło. Pierwsze osiągnięcie. I wreszcie misja główna została ukończona. Ile znajdziek. Ile kryształów będziemy mogli sobie wykupić. Płatek mitycznego kwiatu nieśmiertelności drzewa Soma zwiększa maksymalne zdrowie. No i świetnie. No i cztery kawałki mamy, plus amulet nam dodaje jeszcze jeden. Co to takiego? Czyżby jakaś nowa moc? Tak. No wreszcie, pęd Simurga. Można go użyć także po otrzymaniu trafienia, by zatrzymać upadek, zanim uderzysz o ziemię. Fajnie. No nareszcie. No to daje nam możliwość już do, dostania się do nowych miejscówek, jak widać, które wcześniej były dla nas niedostępne.
Any sign of the prince?
None.
Three days? Artaban, but we only got here hours ago.
Hours for you. Days for me. Years for Ardashir's man.
Okej, fajnie by było odnaleźć... A co to jest?
Aha, już i tak nie wrócę. Żeby miejsce odpoczynku znaleźć. O, właśnie. No i dobra, ja również sobie w tym momencie zakończę ten materiał. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kan- kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.